Płynęliśmy we trzech. Zanurzaliśmy się miarowo w opadającej ciszy. Przepływały obok, obok nas czerwone lampiony, latarnice nocy. Śpiący olbrzym świdrował nas winogronami świateł. W powietrzu wisiała dziwna, niespotykana nigdzie indziej, niemal duśna potencja dźwięku. Ciemność, jak wielka membrana, okrywała nas wilgotnym płaszczem, drżącym wieczorną muzyką i oddechem ziemi. Wchodziliśmy w tę niewypowiedzianą symfonię jak dzieci, niczego nieświadomi, upojeni i beztroscy. Przecinaliśmy wąskie uliczki Kazimierza, krążąc bez celu, wdychając lepkie tremolo coraz bardziej słoneczniejącego kwietnia. Masy betonu zaczynały chować się wśród zieleniejących pędów, jaśnieć, kolorowieć w rytmie pękających wachlarzy kwiatów. Dlaczego stwierdziłem, że duży Fiat z kremowym dachem zdecydowanie lepiej będzie się prezentował wypchnięty przez nas na środek jezdni niż zaparkowany przy chodniku, do dziś nie wiem. Dość, że wprawiliśmy go w ruch siłą naszych ramion i zatrzymaliśmy gdzieś pomiędzy środkiem naszej jaźni a kresem wyobraźni, w bezpiecznej odległości. To już był ten czas. Nie uświadamialiśmy sobie tego wprawdzie, ale gnieżdżący się gdzieś na dnie naszych serc lęk, przez niektórych zwany świadomością, powoli zaczynał wypełzać, dławić nas swymi ośmiornicznymi mackami. Prawda paliła nas w trzewia swą brutalną nieruchomością, przepowiednią końca, milczeniem cynobru i solferino, zastygłą struną i martwą literą. A tego baliśmy się najbardziej. Czuliśmy na karku gorący oddech depczącego nam po piętach czasu. Ja powoli stawałem się więźniem coraz otchłanniejszej nicości, która trawiła mnie jak ognisty język. Oni odpływali powoli w kierunku swoich sukcesów. Zostawałem sam, z talentami, których nigdy nie potrafiłem okiełznać, z którymi nigdy nie potrafiłem zmierzyć się na śmierć i życie. Zostałem sam. Czas mnie dopędził. Długo myślałem, że to on zakleszczył mnie w kropli bursztynowej nieruchomości. Dopiero później uświadomiłem sobie, że tak naprawdę jestem więźniem swoich własnych marzeń. Stary duży Fiat przesunął się po horyzoncie. Z wysiłkiem wtoczył się ścieżką na sam szczyt kopca Kościuszki i zatrzymał na światłach. Czerwonych. Z naprzeciwka podjechał samochód i oślepił kierowcę jasnym snopem świateł. Ten przetarł oczy i wychylił się przez szybę. Cholera, szepnął. Przed nim jeszcze dwa skrzyżowania. Dwa czerwone światła z sykiem wkłuły mu się w oczy jak rozgrzane winogron. Minie co najmniej kilka lat, zanim się stąd ruszę, westchnął.
Niebo było iście holenderskie. Błękitny pruski dywan oblany szarozłotem puchem chmur prześwitywał siatką przetarć, w których zagwieździły się perliste światełka. Odezwał się głuchy dźwięk, dźwięk dzwonów odmierzających czas. Albo raczej studzienna cisza pomiędzy dźwiękami dzwonów, nie odmierzająca niczego. Uginający się pod naporem wiatru las wydmuchiwał siwobiały dym, ulotny, zwiewny, ale zdający się niemal materialnie przenikać naszą obecność. Wpatrywaliśmy się w jego sprężystość, nieruchomiejącą, by po chwili rozprężyć się i zastygnąć w coraz to nowej, bezkształtnej formie. Uchwycony w ten monochromatyczny taniec wiatru i wody, ekstatyczny mariaż rozkwitającej w ferii barw, trojącej się w krwawniki, żółcienie i błękity łąki oraz otchłannej, implodującej od zimnych wyziewów sinej masy, przeczuwałem, że podróż nasza przestaje być wchodzeniem w głąb lasu, a staje się bezwiednym wkraczaniem w inny świat, obcy i tajemniczy, znaczony złowróżbną wydzieliną ziemi. Kiedy odpoczywaliśmy w ramionach wieczornej szarugi, siedząc na wyrastającym ze spękanej drogi pniu, uchylaliśmy się jeszcze instynktownie przed mackami chmurnie unoszącej się bieli. Lecz kiedy wstaliśmy, pchani niezwykłą siłą, bezwiednie podążyliśmy w sam środek jej szeroko rozpostartych ramion. Szliśmy w milczeniu. W miarę upływu czasu cel naszej wędrówki stawał się coraz bardziej odległy i coraz mniej istotny. Ważna była sama droga. Bez słowa podawaliśmy sobie wodę, zatrzymywaliśmy się i ruszaliśmy przed siebie, wchodząc coraz bardziej w bławatną masę, zsuwającą się z ramion płanetników w iglaste włócznie drzew. Szlak biegł w odwrotną stronę, lecz my szliśmy przed siebie. Kraków Główny Jaworzno-Szczakowa to zdecydowanie mój ulubiony odcinek kolei żelaznej. Pewnie dlatego, że są to moje wyjazdy do Jaworzna wkraczaniem w mityczne bycie, poza czasem i poza miejscem. Tym razem wracałem. Wsiadłem do upstrzonego rdzą i kurzem wagonu. Zacząłem przesuwać się powoli w kierunku czoła pociągu, rozglądając się za konduktorem. Pociąg uniósł mnie, sycząc i kołysząc się na boki, jak gdybym znalazł się w cielsku ogrom- ogromnego węża. Konduktorka uśmiechnęła się do mnie za łebem. Jej trzydziestoparoletnia twarz zdradzała znudzenie życiem. Wyrysowany na jej twarzy lekki grymas świadczył o tym, że życie również jest nią nieco znudzone. Ale było coś w rysunku jej ust, rozchylających się zmysłowo, gdy niskim, miękko osadzającym się w powietrzu głosem powiedziała sześć sześćdziesiąt osiem. Podając bilet, spojrzałem głęboko w oczy. Zderzenie naszych spojrzeń skrzesało warkocz iskry. Musiało, czułem to, choć nie widziałem niczego poza jej ciemnymi, hipnotycznie opalizującymi tęczówkami. Lodowaty wąż otarł się o moje plecy. Wyciągnąłem dłoń z pieniędzmi. Nasze palce spotkały się w najnaturalniejszej, oczywistej konstelacji. Zagryzła wargę, patrząc na mnie spod przymkniętej powieki. Wyobraziłem sobie wilgotną sprężystość jej wpółotwartych ust i zalała mnie fala gorąca.
Gdyby tylko podniecenie seksualne mogło przybierać postać materialną, w tym momencie przybrałoby ją niewątpliwie. Poczułem silne ukłucie w mostku i zdałem sobie sprawę, że brakuje mi tlenu. Zacząłem oddychać nią. To było najczystsze i najdelikatniejsze powietrze. Pachniało kardamonem i niespełnieniem. Upajałem się nią do nieprzytomności, kiedy przylgnęła do mnie swym nabrzmiałym, rozgorączkowanym ciałem. Zablokowała za nami drzwi przedziału, wsunęła tanecznym ruchem kolano między moje nogi i przygwoździła mnie do siebie, wbijając we mnie ciemne, zadarte kule stóp. Przesunąłem dłonią po jej brzuchu, wyczuwając przyspieszone tętno. Zanurzyłem się w jej piersiach, które uniosły się w górę, jakby chciały spojrzeć mi w oczy. Złociste włosy spłynęły mi na kark. Wypełniłem ją całym sobą i poczułem, że dotykam miejsca, w którym skończyła się kobieta, a zaczęła się dusza. Kolor nieba był niesamowity. Jasny, nieskazitelny błękit, obmywany gęstą pianą natłuszczonej bieli, przetarty gdzieniegdzie pruskim werniksem. Wszystko to przetarte było żółciejącym flamandzko na krawędziach, środkiem gęstym od granatów, popieli i fioletów, grubo tkanym deszczowym nimbem. Słońce rozświetlało cały, cały ten obraz, tworząc fantastyczne widowisko świateł i cieni, prześwietlających się żółci, błękitów i solferino. Sprawiało to wrażenie niemal namacalnej przestrzenności. Nigdy jeszcze nie widziałem tak holenderskiego nieba.
Po raz kolejny wystąpił przed Państwem człowiek orkiestra Krzysztof Kudlik, tym razem jako prozaik. Fragmenty prozy Duży Fiat. Dziękujemy bardzo Krzyśkowi.